No elo! Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy oceniać piosenki zawodników Fame MMA. Nie wiem, czy pamiętacie, jak były poprzednie gale i były disy, to mieliśmy taki segment, że sobie ocenialiśmy i uznałem, że skoro zawodnicy wydają swoje piosenki, to dlaczego by ich nie ocenić? Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, ponadto subskrybujcie i lecimy. A pierwszym utworem, który ocenimy, będzie utwór Filipa Zabielskiego, Ultraviolet.
Lepiej pilnuj swoją siostrę. Idę w miasto, robię postęp. Zdejmij palto i koronkę, mogę to robić co dzień. Mamy kasę, mamy wolne, mamy basen, piję zdrowie. To co moje,
Wow, mamy basen. Gdzie to było? U Guziorka takie coś było kiedyś. Blueberry.
Wow, wow, mamy basen.
Wow, mamy basen.
to nie twoje, pływamy tu cały dzień. Bo ile chcę, biorę cash, tyle mam. Chciałem ją, biorę dwie, są na raz.
O nie! Dobra, przepraszam, zaraz się wypowiem o piosence, ale muszę coś zrobić. Wybaczcie. Mamo, czy możemy crasher w domu? Crasher w domu.
Największy polski crasher, największy polski crasher, największy polski crasher, największy polski crasher. Za siebie już nie patrzę, przede mną tylko papier. Twój ex był tylko trashem, największy polski.
Nie, przepraszam. <laughs> Dobra, wróćmy do tego. Filip, muszę ci powiedzieć, że z początku byłem nastawiony do tego tak, że pomyślałem sobie, ta nuta będzie średnia. Usłyszałem ten bicior i mówię, kurde, znowu to jest ten taki trapo pop, który bardzo łatwo się robi i nie będzie to nic specjalnego. I muszę ci powiedzieć, że się zaskoczyłem, bo nie jest to takie słabe. Ja czułem, że tu będzie bardzo dużo tuna i że to będzie bardzo mocno skwierczeć, ale wbrew pozorom jest to jezior traczek, no.
Lepiej pilnuj swoją siostrę.
Lepiej pilnuj swojej siostry.
No tak.
O kurde. No nieźle, Filip.
Więc daj mi to, co chcę, zrób to, obróć się, tańcz mi jak ultrafiolet, ultrafiolet razisz mnie. Daj mi to, co chcę, zrób to, obróć się, tańcz mi jak ultrafiolet, ultrafiolet razisz mnie.
To nie jest zły numer. Naprawdę to nie jest zły numer. Bo to samo miałem na walce. Na walce też Filip tam stał, taki zestresowany i tak dalej. Nagle wyszedł i dał naprawdę jedną z lepszych walk. I tutaj sobie tego słucham. Miałem takie, ale to jest lepsze niż jakby większość piosenek popularnego teamu. Tak jakbym miał określić. Dobra, porównanie do Crashera było bardzo mocne i bardzo trafne moim zdaniem, bo w Crasherze też jest taki moment, zobaczcie, ja wam pokażę na przykładzie. Zobaczcie. Lead i wokale z tyłu i teraz to samo, nie? Jakby ten sam zabieg. Nie nawiązując jeszcze w ogóle do tego, że ten samochód jakby kadry bardzo podobne.
Rzuca biodrami na lewo i prawo, kocha mój czerwony dres. Pyta się, czy może przyjechać z mamą. Nie ma miejsca w AMG, łapiemy ten lot, 7.
Tu gorzej z tym tunem. Filipie trochę więcej czegoś własnego. Czuję, że to jest trochę za bardzo podobne do tego wszystkiego, co już było. To jest największy problem chyba twój, bo jakby jeżeli słyszę tą muzę, to tam jest jakiś warsztat, tam coś można by było podziałać, nie? Ten tune tutaj źle wszedł, to też bym tego unikał.
Mam na sobie jej wzrok, wszystko leci na mój koszt. Bo ile chcę, biorę cash, tyle mam. Chciałem ją, biorę dwie, są na raz. Twoja chce, mówię jej nie ma szans, bo to nie grzech, to nie grzech.
No ale nie jest to zły numer, nie? Generalnie git, łapa w górę. Arab Lunar. Dawno nie słuchałem Araba. Dawno, naprawdę dawno.
Zawieszony w gwiazdach i samplach, dopóki ktoś mnie nie wybudzi. Księżyc nuci mi życia soundtrack. Dzisiaj unikam ludzi. Coraz rzadziej walczę, gdy przede mną wiatrak. Bardziej z boku patrzę, gdzie jest w ogóle prawda, już tak mam. Gonią mnie duchy jakby Pac-Man w nocy.
Powiem wam, że ostatni traczek Araba, który pamiętam, to był ten chyba z albumu Rolling Joints. To było bardzo, bardzo dawno temu. I mam wrażenie, że zapomniałem w ogóle, jaki to był styl. I wystarczyło, że posłuchałem chwilę i od razu sobie przypomniałem. Arab ma bardzo charakterystyczny styl takiego zmulonego gościa i taki sposób sobie tu nawija, o. Jestem ciekaw, w sensie, jak teraz tego słucham, czuję, że ten zbakany taki styl powoduje przestrzeń do tego, że ten utwór się rozkręca i będzie zaraz jakieś mocne dupnięcie, nie? A tutaj chyba tego nie będzie, z tego co pamiętam. W tym stylu tego nie ma.
Dotyk twój łagodzi mnie jak balsam i gdybam, co gdyby to nie było na niby i znów znikam, odpływam tam, gdzie swój świat mam. Na klawiszu zagram, napiszę, nagram.
Tu brakuje takiego, nie? W sensie to wygląda, jakby to było przygotowane potencjalnie, że refren będzie bardzo mocny. Jakiś taki mocny lead powinien wlecieć, mocna perkusja, jakiś dużo, dużo, dużo ekspresji w refrenie.
Patrzę, bo śmiesznie tańczysz. Słucham, bo pięknie myślisz. Patrzę, bo serio zawsze robisz tą samą minkę, gdy coś kombinujesz. Śmieszne strasznie.
Tu by pasował taki damski refrenik moim zdaniem, nie? Jakiś taki mocny wokal damski by tu wszedł fajnie. Ciekawo rozkminiony ten refren, ale czuję, że jakby jest tutaj przestrzeń i można było to fajnie wykorzystać właśnie tak mocniej. Ale w ogóle tutaj jeszcze jedno spostrzeżenie, które mam. Jak sobie porównuję tego Araba do Araba, który był tam... Jak się nazywała ta... Pompuj rap? Nie. Tylko rap? Nie, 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 czekaj. Żywy rap z wykrzyknikiem. Czy ktoś to jeszcze pamięta? Żywy rap jest tak dziwną nazwą, jak dzisiaj tego patrzę. No to mamy tego Araba w tej bluzie Smoke Story Group i mamy tego Araba tutaj, w tym utworze. No to ja widzę tutaj małolata, takiego średnio ogarniętego, a tu widzę pełnego faceta, który jest już panem życia i wie, o co chodzi w życiu. Za ten progres tutaj szanuję totalnie. Zusje Marshmello.
Говори за мной языком тела, ты непослушный, я заболела.
Ej, czy ja dobrze widziałem, że... No ja, totalnie randomowa rzecz, spostrzeżenie, ale czy pies mrugnął w tym samym momencie, kiedy ona?
Говори за мной языком тела.
Nie, wydawało mi się.
Маршмеллоу. Говори за мной языком тела, ты непослушный, я заболела.
Podoba mi się ta praca kamery, że w momencie, kiedy ona robi taką ekspresję na twarzy, to ta kamera tak odlatuje, nie? Nie mam pojęcia, jak wy to zgraliście. Pewnie było to robione kilka razy, ale efekt jest. Fajnie to wygląda.
Не смотри на меня, ведь не твоя, не твоя. Не надо говорить, что ты не хотел, ведь ты знал.
Jakiś rok, półtora roku temu obok mnie w tym miejscu siedział Nocny i słuchaliśmy jakiegoś tam utworu z podziemia i on był właśnie taki typowo klubowy, bitowy i Nocny powiedział:
Używanie house'owych, deep house'owych tracków w 2020 roku w lipcu powinno podchodzić pod pluton egzekucyjny niestety już.
okej. Wow, ale strzał! Zbyt...
Jest zbyt ograne, to już zostało wszystko zrobione w tym temacie.
Okej. W sensie to już jest stare i to jest jakby taki trend, który już przeminął, a ludzie dalej to robią. I mamy 6 marca 2021 roku. No wiem, że to jest trochę pójście na Rosję. Nie wiem, czy tam się tego słucha jeszcze. W sensie, bo ja to oceniam w skali Polski, nie? W Polsce już chyba trochę przeminął trend na te bity klubowe. Nie wiem, jak po prawej stronie mapy.
Наверно, веришь в эти сказки, паху, паху, паху. И постоянно легком улыбаюсь вашим фишкам.
Ale bardzo szanuję za klip, naprawdę jest bardzo fajny. I ta praca kamery, i w ogóle scenografia w całości, oświetlenie. To wszystko tutaj ładnie współgra.
Я как плащ, ты тут тип, ты тут с нами потусуйся.
No.
Нам больше не пизди, что это просто была туса. Не смотри на меня, ведь не твоя.
Powiem, że nie spodziewałem się tego z tego stylu. Myślałem, że to będzie coś mocniejszego i bardzo chętnie usłyszałbym Zusję w tym klimacie. Chyba na walce z Linkiewicz była ta nuta. W takim mocnym techno, w takim hardym rave'ie, nie? To by było fajne. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, ponadto subskrybujcie. Do zobaczenia i cześć.